Amid the chaos of the Dark Ages, one fortress grew mightier than any the world had seen.
W zamęcie początków średniowiecza powstała forteca, jakiej nie widział jeszcze świat. Ze swoimi wielomilowymi murami, najeżonymi wieżami obronnymi, stanowiła zaporę przeciwko niewiernym, dopóki nie stała się ich domem.
Its miles of ramparts, bristling with towers, were a bulwark against infidels, until it became their home. Here, Christian knights defended heretics against the armies of the Pope, unleashing Armageddon at the castle of Carcassonne.
To tutaj chrześcijańscy rycerze bronili heretyków przed armiami papieża, rozpętując prawdziwy Armagedon w zamku Carcassonne. Zamki i pałace Europy. Carcassonne.
Southern France, in the region called Languedoc, in the twilight of the Dark Ages.
Południowa Francja, Langwedocja, początek średniowiecza.
Between the Pyrenees and Cevennes Mountains, along the river Aude, two of Europe's most important trade routes have met since ancient times.
Pomiędzy Pirenejami a górami Cevennes, nad rzeką Aude, krzyżowały się dwa największe od czasów starożytnych szlaki handlowe.
Romans, Visigoths, Saracens, invader after invader clashed over this crossroad.
Rzymianie, Wizygoci, Saraceni. O zdobycie kontroli nad tym miejscem walczyli coraz to nowi najeźdźcy.
From this embattled land, a stronghold arose, mighty enough to oppose any army.
Na tej przesiąkniętej krwią ziemi powstała twierdza tak potężna, że mogła dać odpór każdej armii.
A remarkable vision greeted merchants trekking from Iberia to Central Europe and soldiers marching from the Mediterranean to the Atlantic.
Kupców wędrujących z Półwyspu Iberyjskiego do Europy Centralnej i żołnierzy maszerujących od Morza Śródziemnego w stronę Atlantyku witał niesamowity widok.
It was no mere castle.
Nie był to zwykły zamek.
Ten castles could fit inside it.
W środku starczyłoby miejsca na dziesięć zamków.
Nor was it a city.
Nie było to też miasto.
No city boasted two miles of ramparts and more than fifty towers.
W owych czasach miasta nie mogły pochwalić się dwoma milami obwarowań, pięćdziesięcioma wieżami.
No, it was a citadel to end citadels, the last relic of an age of giants, Carcassonne.
Była to cytadela nad cytadelami, ostatni relikt wieku gigantycznych budowli, Carcassonne. To tu, jak powiadają, Lady Carcasse zatrzymała
Here, it is said, Lady Carcasse held off the legions of Charlemagne.
oddziały Karola Wielkiego.
As the emperor turned for home, she taunted him with trumpets.
Gdy cesarz zarządził odwrót, Lady Carcasse wyśmiała go dźwiękami fanfar.
Henceforth, the fortress was known as the Lady Call, Carcassonne.
Od tej pory forteca nazywana jest Pani Woła, czyli Carcassonne.
The inner Walls, thirty towers are separated by a distance of an arrow's flight, so the towers could defend one another.
Trzydzieści wewnętrznych wież dzieli odległość lotu strzały, tak więc mogły bronić jedna drugiej.
The main gate is usually a castle's weak point.
Zwykle najsłabszym punktem zamku jest główna brama.
Carcassonne's Narbonne Gate is a giant exception.
Brama Narbonne jest okrutnym odstępstwem od tej zasady.
Its sandstone vaults open skyward, permitting the towers above to rain down fire on invaders.
Jej otwarty piaskowcowy pasaż pozwalał na zalewanie atakujących strumieniami ognia ze znajdujących się powyżej baszt.
Farther on are iron gates, iron doors, and a trap that smashed invaders with a battering ram.
Dalej są stalowe wrota, takież drzwi oraz pułapka, która miażdżyła najeźdźców próbujących sforsować bramę za pomocą tarana. Lata świetności Carcassonne przypadają na okres rządów dynastii Trencavel.
Carcassonne reached the height of its strength under a powerful French dynasty, the Trencavel. By the twelfth century, the Trencavel counts had grown rich from the region's trade.
Dzięki rozkwitającemu w regionie handlowi już w dwunastym wieku hrabiowie opływali w bogactwa.
Around eleven thirty, the clan built the Chateau Comtal.
Około roku tysiąc sto trzydziestego ród Trencavel wzniósł zamek Comtal.
From this castle within a castle, the wise counts governed like kings over the twenty thousand peasants in their domain.
Z tej twierdzy mądrzy hrabiowie żelazną ręką zarządzali rozległymi posiadłościami.
For the streak of humanity is said to run in one Trencavel had to pay dearly.
Jednak jeden z Trencavelów miał srogo zapłacić za okazywane niekiedy poddanym miłosierdzie.
So mighty was the Chateau Comtal that it was rarely attacked and never taken.
Château Comtal było twierdzą tak potężną, że rzadko ją atakowano i nigdy nie zdobyto.
But while the chateau was Carcassonne's ultimate refuge, its most important structure was a sanctuary for the spirit,
Ponieważ zamek Comtal stanowił ostatni azyl dla mieszkańców Carcassonne, warto wspomnieć o najważniejszej jego konstrukcji, jaką było schronienie dla ducha Bazylika Saint-Nazaire.
the Basilica of Saint-Nazaire. Founded in ten ninety-six, the basilica was modeled after the church's capital in Rome.
Wybudowana w tysiąc dziewięćdziesiątym szóstym roku, bazylika powstała na wzór rzymskiego kościoła.
Inside, its nave and choir are austere below, where the faithful worship, but magnificent above, where stained glass throws light into vast ethereal space.
Nawa i prezbiterium zdają się mieć wystrój prosty, wręcz surowy. Jednak gdy pogrążeni w modlitwie wierni wznosili wzrok ku górze, ich oczom ukazywała się gra świateł, jaką urządzały słońce i witraże.
As he consecrated the basilica in the year of its founding, Pope Urban the Second called for a holy war against the infidels in Palestine.
Konsekrując bazylikę w roku jej powstania, papież Urban drugi wezwał do świętej wojny przeciwko niewiernym w Palestynie.
A century hence, the only crusade fought in Europe would shatter this reverent presence.
Sto lat później jedyna krucjata, podczas której walczono w Europie, wstrząsnęła tym świętym przybytkiem.
In the twelfth century, a faith arose at Carcassonne to rival Christianity.
W dwunastym wieku w Carcassonne narodziła się nowa wiara.
These believers followed the teachings of Christ, but there the similarities ended.
Jej wyznawcy również podążali za naukami Chrystusa, ale tu podobieństwo do chrześcijaństwa kończy się.
In Greek, Cathar means the pure one.
Po grecku katar znaczy czysty.
By their creed, God created the heavens and the spirit.
Katarowie wierzyli, że Bóg stworzył niebiosa i duszę, a świat ludzi, armii, kościołów i papieży jest dziełem diabła.
The devil forged the world of man, armies, churches, and pope. Man was a creature of both worlds, a spirit bound in flesh, an idea powerfully captured in the Cathars' stone.
Człowiek był więc tworem dwóch światów, duszą uwięzioną w ciele. Koncepcję tę w niezwykły sposób oddaje katarski kamień z Minerwy.
By the thirteenth century, the Cathars numbered in the tens of thousands.
W trzynastym wieku Katarów były już dziesiątki tysięcy.
Some took the sacrament of the priesthood and devoted their lives to the New Testament.
Niektórzy przyjęli święcenia kapłańskie i poświęcili życie Nowemu Testamentowi.
For their simplicity and courage, the followers in time came to be known as the good people.
Dzięki odwadze i prostocie z czasem zyskali przydomek dobrych ludzi.
For their differences, too, Languedoc's Cathars came to be attacked.
Jednak ich odmienność sprawiła, że Katarowie z Langwedocji stali się celem ataków.
On mountain peaks, Cathar nobles built citadels to protect themselves from the church and the crown.
Budowali więc na szczytach gór twierdze, w których mogliby bronić się przed kościołem i koroną.
In sky castles like Montségur, they sought nearness to God and distance from the corrupt world below.
W podniebnych zamkach takich jak Montségur Katarowie cieszyli się z bliskości Boga oraz z dystansu dzielącego ich od plugawych spraw tego świata.
From their lofty retreats, Cathar pilgrims witnessed the gathering storm.
Ze swoich schronień katarscy pielgrzymi obserwowali nadciągający sztorm.
By the year twelve hundred, mighty Carcassonne sheltered hundreds of Cathars.
Do roku tysiąc dwusetnego potężne Carcassonne udzieliło schronienia setkom Katarów.
Here they found tolerance, even sympathy.
Znaleźli tu zrozumienie, a nawet współczucie.
In Raymond Roger, the reigning Trencavel count, the Cathars found a prudent protector.
Katarowie zyskali roztropnego obrońcę w osobie hrabiego Raymonda Trencavel.
Belying his family name, which means great fighter, he urged caution on the heretics who angered Rome.
Poniekąd wbrew swojemu rodowemu nazwisku, które oznacza wielki wojownik, Raymond doradzał ostrożność wszystkim heretykom, którzy rozzłościli Rzym.
By twelve oh eight, Pope Innocent the third had become alarmed by the popularity of the Cathars in southern France.
Popularność Katarów w południowej Francji dopiero w roku tysiąc dwieście ósmym wzbudziła niepokój papieża Innocentego trzeciego.
His Christian flock could be led astray by these black sheep.
Jego chrześcijańskie statko mogło zostać sprowadzone na złą drogę przez te czarne owce.
That year, Innocent the third sent missionaries to Languedoc to win the region back.
Innocenty trzeci wysłał do Langwedocji misjonarzy, aby odzyskali region.
But there, one of the Pope's representatives was murdered.
Jeden z wysłanników został zamordowany.
Innocent the Third ordered a holy war against all of Languedoc and the nest of heresy, Carcassonne.
Papież ogłosił świętą wojnę przeciwko całej Langwedocji i jaskini herezji, Carcassonne.
Upon my word, it was a marvelous great army, wrote the author of the Song of the Crusade.
Powiadam, cudownie wielka była to armia, pisał autor pieśni o krucjacie.
Twenty thousand knights armed from head to foot.
Dwadzieścia tysięcy rycerstwa uzbrojonych od stóp do głów.
Including mercenaries, the total was probably closer to two hundred thousand, with fewer than five hundred knights.
Co prawda wraz z najemnikami armia mogła liczyć nawet dwieście tysięcy, ale samych rycerzy było pewnie nie więcej niż pięciuset.
By decree of the Pope, whatever land they seized would become theirs.
Według dekretu wydanego przez papieża, ziemie, które zdobyli, stawały się ich własnością.
For France's northern nobles, the crusade against the Cathars was little more than a land grab.
Zresztą dla francuskich rycerzy krucjata przeciwko Katarom nie była niczym więcej jak okazją do zagrabienia nowych posiadłości.
At Carcassonne, Raymond Roger de Trencavel learned of the crusading juggernaut.
Raymond Trencavel dowiedział się o krucjacie, gdy w Béziers święta armia wycięła w pień blisko dwadzieścia tysięcy wieśniaków.
At Béziers, en route to his city, the Holy Army had slaughtered twenty thousand peasants.
Hrabia ogłosił edykt.
Trencavel issued an edict. I offer a town, a roof, bread, and my sword to all the persecuted persons who will soon be without a town, or roof, or refuge, or bread.
Wszystkim prześladowanym, którzy wkrótce znajdą się bez dachu nad głową, schronienia i chleba, dach ten, schronienie, chleb oraz miecz mój ofiarowuję.
On August first, twelve oh nine, the Crusaders encamped beside the Aude River and cut off the city's supply of water.
Pierwszego sierpnia tysiąc dwieście dziewiątego roku krzyżowcy rozbili obóz nad rzeką Aude i odcięli w ten sposób miastu dostęp do wody.
The siege of Carcassonne.
Rozpoczęło